Remont dalej trwa, drugi dzień. Zobaczymy, co dzisiaj się dzieje. Ograniczenie do 30 dalej. Widzę jakieś dalej zrywanie nawierzchni. Autka jeżdżą, praca wre. Trąbi, bo zrywa nawierzchnię, żeby mógł trochę wjeżdżał do przodu. No. Totalny horror. A to tunel, zobaczcie, po prawej stronie nie ma ekranów oddzielających chodnik, ten wysoko wyżej położony od jezdni. Jest nienormatywny hałas na chodniku dla pieszych. Jeszcze przypominam, że jak bardzo by się przydał teraz ten stary tunel, byłby objazdem na czas remontu na przykład, nie? Ale go zasypali częściowo.